Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego.
Dwie wprowadzane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości reformy oświatowe jak na razie skutkują tylko dużym zamieszaniem w środowisku nauczycielskim. W wyniku likwidacji klas w szkołach podstawowych w tym roku może stracić pracę ponad 60 nauczycieli.
Zarówno związkowcy z centrali skupiającej najwięcej pracowników oświaty, jak i urzędnicy z ostrowieckiego magistratu są zgodni co do tego, ilu pedagogów od nowego roku szkolnego może pozostać bez pracy.
No, sygnały są bardzo niedobre. Wynika z nich, że około 60 osób może zostać zupełnie bez pracy. I jest to bardzo przykre.
We wszystkich naszych gimnazjach i oddziałach gimnazjalnych, bo pamiętajmy, że w strukturze szkoły numer 14 funkcjonują oddziały gimnazjalne, mamy około 62 etatów. No i prawda jest taka, że przeliczeniowych. Dla tych 62 przeliczeniowych etatów, bo są to nauczyciele zatrudnieni w różnym wymiarze, od jednej godziny do w sumie do pełnego etatu, no trzeba to stwierdzić z całą przykrością, ale możemy nie mieć pracy. Dlatego, że szkoły podstawowe w tym momencie mają już pełną strukturę.
O ile związkowcy liczą, że nauczyciele zlikwidowanych ostrowieckich gimnazjów będą mogli kontynuować pracę w szkołach ponadpodstawowych,
Ośmioklasowe szkoły podstawowe są już zapełnione, a dla nauczycieli gimnazjów praktycznie miejsc w szkołach podstawowych nie ma. Liczę tutaj na rozsądek naszych władz gminnych i naszych władz powiatowych. Do tej pory po likwidacji placówek oświatowych przez 2 lata trwania likwidacji gimnazjów udawało się to w sposób rozsądny załatwić. Udało się w jakiś sposób tych nauczycieli zagospodarować, a więc mówię, licząc tutaj na współpracę i na mądrość władz oświatowych, że w jakiś sposób się tych nauczycieli zagospodaruje.
to urzędnicy są bardziej ostrożni w składaniu takich obietnic.
No i niestety nie wygląda to zbyt obiecująco. Niestety dlatego, że tych wakatów, które w związku z podwójnym rocznikiem w szkołach ponadpodstawowych, które powstaną, no jest bardzo mało, bardzo mało. No należy mieć jeszcze świadomość tego, że nie wszystkie te wakaty mogą być obejmowane przez nauczycieli szkół gimnazjalnych, biorąc pod uwagę no, specyfikę przede wszystkim różną jeżeli chodzi o szkoły gimnazjalne i szkoły ponadpodstawowe. Więc tutaj może być problem, no ale powtarzam jeszcze raz, tych wakatów jest bardzo, bardzo mało.
Jednak szanse na zatrudnienie nauczycieli z gimnazjów związkowcy widzą bardziej w liceach niż podstawówkach. Odwrotnie niż urzędnicy, którzy wolne miejsca pracy wskazują właśnie w szkołach tego szczebla.
Wiele ze szkół średnich będzie potrzebowało dodatkowych nauczycieli, ale niestety nie jest to taka liczba, o jakiej wszyscy wcześniej myśleliśmy. Są to niewielkie ilości miejsc pracy i myślę, że przy współpracy starostwa z gminą te miejsca zostaną zapełnione przez nauczycieli zlikwidowanych gimnazjów.
Mam nadzieję, że zdarzą się takie sytuacje, w których najlepsi nauczyciele, którzy obecnie pracują w gimnazjach, znajdą zatrudnienie w szkołach podstawowych.
Być może uda uratować się przed zwolnieniem większą liczbę nauczycieli dzięki środowiskowej solidarności, a więc skorzystaniu przez określoną grupę pedagogów z praw do wcześniejszego zakończenia zawodowej aktywności.
Wielu nauczycieli ma już prawo do świadczenia kompensacyjnego i do emerytury. Ja nie jestem zwolenniczką przechodzenia wcześniej na świadczenia kompensacyjne, ponieważ to są bardzo niskie świadczenia, ale w chwili, kiedy tej pracy naprawdę nie ma, to jest chyba jedyne wyjście, żeby w pierwszej kolejności odeszły te osoby, które prawo do świadczenia kompensacyjnego i do emerytury mają. Tutaj słyszy się głosy również, słyszeliśmy wszyscy deklarację pana prezydenta, że postara się zapewnić nauczycielom przekwalifikowanie się we współpracy ze szkołą biznesu. To również może być jakieś rozwiązanie. Mam nadzieję, tak jak powiedziałam, głęboką nadzieję, że we współpracy ze starostwem i z miastem uda nam się tych nauczycieli zagospodarować.
Ci, którzy stracą szansę na pracę, mogą liczyć na przysługujące z tego tytułu odprawy, ale te nie będą takie same dla wszystkich.
Większość nauczycieli tutaj jest zatrudniona poprzez mianowanie. No i zgodnie z przepisami będą mieli prawo do sześciomiesięcznej odprawy. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z pewną zmianą od 2 lat przepisów. To nie może być w wielu przypadkach taka sytuacja, że to nie będzie pełna odprawa, czyli nie z pełnego etatu. Karta nauczyciela gwarantuje nauczycielowi takie prawo. W tym wypadku natomiast działają przepisy wprowadzające prawo oświatowe, a tam mówi się o wymiarze zatrudnienia aktualnym. A zatem może być taka sytuacja, że nauczyciel, który pracuje w połowie wymiaru obowiązkowego, prawda, więc 9 godzin, otrzyma połowę odprawy w stosunku do tego, który pracuje w tym momencie i traciłby tę pracę w pełnym wymiarze. No nie jest to korzystne dla nauczycieli, nie ma co tutaj nad tym się nawet zastanawiać, no ale takie są przepisy.
Paradoksalny w obecnej sytuacji wydaje się fakt, że za kilka lat sytuacja będzie zupełnie odwrotna. Ostrowieckie szkoły na skutek demografii będą odczuwały brak kadry pedagogicznej.
W niektórych specjalnościach będzie nam za jakiś czas, już i za jakiś czas brakować nauczycieli. Są to takie przedmioty jak matematyka, fizyka, chemia, biologia, geografia, nawet język polski. Proszę pamiętać o strukturze wiekowej nauczycieli, którzy są zatrudnieni w naszych szkołach. Myślę, że w szkołach powiatowych różnie. A więc ta średnia wieku jest to średnia, która poważną ilość nauczycieli zbliża już nie tylko do świadczenia kompensacyjnego, ale także do emerytury. A zatem za kilka lat, ja przewiduję, że 4 do 6 nastąpi zmiana generacji w naszych szkołach. No i teraz, czy znajdą się następcy, czy znajdą się następcy równie dobrze wykształceni jak ci, którzy pracują teraz? No, biorąc pod uwagę zainteresowanie czy poszukiwanie pracy przez młodych ludzi właśnie wykształconych w tych kierunkach, zaczynam mieć coraz poważniejsze wątpliwości.
O tym, ilu nauczycieli, ale i pracowników administracji definitywnie straci pracę w związku z likwidacją gimnazjów, dowiemy się pod koniec wakacji, kiedy zakończą się wszystkie ruchy kadrowe.
Władze Wyższej Szkoły Biznesu i Przedsiębiorczości w Ostrowcu Świętokrzyskim podpisały umowę o współpracy z Urzędem Miasta i Strażą Miejską. Studenci na kierunku zarządzanie dzięki współpracy z gminą Ostrowiec będą odbywać praktyki w poszczególnych wydziałach Urzędu Miasta.
Nowe kierunki nauczania, jakie zamierza uruchomić ostrowiecka uczelnia, mają być odpowiedzią na zapotrzebowanie także lokalnego rynku pracy. Wybór padł na logistykę i zarządzanie, gdzie nie tylko pracę, ale i praktyki można odbywać w Ostrowcu.
Bardzo zależy nam, aby w naszym mieście było jak najwięcej wykwalifikowanych kadr, które by mogły wypełnić luki, które zauważamy w zakładach pracy na różnych stanowiskach. Ponieważ priorytetem władz jest nie tylko utrzymywanie istniejących kierunków, ale tworzenie nowych, a więc nasza propozycja to właśnie kierunek logistyka i zarządzanie. Oczywiście, aby móc te kierunki prowadzić, należy przygotować wniosek, a właśnie jednym z elementów tego wniosku są podpisane porozumienia w sprawie praktyk zawodowych.
Miejscem odbywania praktyk na kierunku zarządzania ma być ostrowiecki magistrat. W przypadku logistyki będzie to Straż Miejska.
W zakresie zarządzania nasi studenci będą poznawać Tajniki zarządzania, będą poznawać funkcjonowanie poszczególnych wydziałów w Urzędzie Miasta. Natomiast drugie porozumienie zostało zawarte ze Strażą Miejską, a więc przedstawicielem, komendantem Straży Miejskiej, a uczelnią. I tu studenci kierunku logistyka studiów pierwszego stopnia o profilu praktycznym będą te praktyki odbywać w Straży Miejskiej.
Miasto bardzo pozytywnie podeszło do pomysłu rozszerzenia obecnej współpracy z ostrowiecką uczelnią, licząc, że współdziałanie w tej dziedzinie przyniesie korzyści przede wszystkim mieszkańcom, często absolwentom tej uczelni.
Proces kształcenia jest procesem ciągłym. Wymagane zmiany, które nas otaczają, powodują, że musimy się dokształcać na każdym etapie naszego życia. Jako prezydent miasta jestem zadowolony ze współpracy z Wyższą Szkołą Biznesu i Przedsiębiorczości. Stąd taka inicjatywa, abyśmy dzisiaj wspólnie pokazali naszemu społeczeństwu kolejny krok w tej naszej dobrej współpracy. Uczelnia wpisała się na stałe w klimat miasta Ostrowca Świętokrzyskiego. Jesteśmy jednym z niewielu miast, które może sobie pozwolić i poszczycić się uczelnią wyższą. Stąd też dbałość nasza samorządu, aby ta współpraca z uczelnią była dobra.
Uczelnia liczy, że drogą ostrowieckiego magistratu podążą inni pracodawcy.
Mamy nadzieję, że inni przedsiębiorcy również zechcą takie porozumienia z nami podpisać. Oczywiście już część zrealizowaliśmy. W najbliższym czasie jesteśmy zobligowani przez ministerstwo do złożenia wniosku, abyśmy mogli te studia uruchomić. Mamy również nadzieję, iż studenci zainteresują się naszą ofertą, która oczywiście specjalności jeszcze na kierunkach będą również uwarunkowane potrzebami naszych przyszłych studentów.
Z kolei miasto, chcąc wykorzystać potencjał wyższej szkoły, przymierza się do zaoferowania nauczycielom likwidowanych gimnazjów kursów pozwalających na podniesienie lub nawet zmianę specjalności.
To już miasto by inicjowało taki kurs, program przeszkalający, doszkalający naszych nauczycieli. Liczę tutaj na dobrą współpracę z Wyższą Szkołą Biznesu i Przedsiębiorczości.
Praktyki w magistracie mogłyby być organizowane w każdym wydziale. W miniony piątek w osiedlowym domu społecznym Malwa odbył się kolejny koncert. Tym razem na scenie pojawiły się zespoły mocnego uderzenia. Gwiazdą wieczoru była warszawska formacja Liszaj.
Koncert na scenie w ODS Malwa rozpoczął ostrowiecki zespół Arsenał, którego utwór Hey Man pojawił się ostatnio na liście przebojów Radia Ostrowiec.
Jako drugi zagrał zespół Code Force One, który powstał w 2012 roku w Starachowicach. Kolejnym zespołem, który zagrał na scenie ODS Malwa, był starachowicki The Devil's Swing. Gwiazdą wieczoru koncertów ODS Malwa był zespół Lish Eye z Warszawy. Grupa ma na koncie już 4 nagrane płyty, a obecnie promuje swój najnowszy krążek zatytułowany Blues, Brawls and Beverages.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.